No hej. Wczoraj na YouTubie oglądałem materiał, który idealnie wpisuje się w twierdzenie, że trudne czasy tworzą silnych ludzi, dobre czasy, wygodne, tworzą słabych ludzi. I to jest prawda. Materiał dotyczył Dagestanu, Gruzji, Czeczenii, mianowicie sportu narodowego, jakim są zapasy. W Dagestanie mężczyzna od dziecka tak naprawdę wyrasta na wojownika i jest szkolony na wojownika. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. Generalnie chodzi tutaj o sport. Oczywiście w dawnych czasach chodziło też o po prostu przeżycie. Silny naród miał większe szanse, żeby przeżyć. Ale co chcę powiedzieć? W Dagestanie chociażby jest cała masa utalentowanych zapaśników, wojowników, którzy walczą później gdzieś w UFC, innych federacjach, odnoszą ogromne sukcesy, bo tak naprawdę żyją w biednym państwie i to jest jedyna droga ucieczki od biedy. Jedyna droga, żeby znaleźć jakiś sens w życiu. Oczywiście to jest skrajność również. Natomiast w przypadku chociażby Polski żyje się nam bardzo wygodnie, dostatnio, nie brakuje niczego, nawet absurdów, ale to na inny film temat. Natomiast my hodujemy niestety w tej chwili niedojdy. Niedojdy życiowe, fizyczne, bo skoro chcemy, planujemy rezygnować z ocen WF-u, nie chcemy, mówimy o braku rywalizacji, bo to niesprawiedliwe, bo jedni są lepsi, drudzy gorsi, a musi być przecież równość. To ja się pytam, <clears throat> dokąd my zmierzamy? Kto się wziął u nas za edukację młodzieży? Później mamy takie kwiatki, że nie mamy dobrej reprezentacji w piłce nożnej, nie mamy dobrych lekkoatletów.
Generalnie mamy chore społeczeństwo i młodzież, która jest cały czas niańczona przez swoje mamusie i system. Warto się zastanowić, zwłaszcza w obliczu tych zagrożeń, które czają się gdzieś tam na wschodzie. Z takim społeczeństwem, z takim podejściem do aktywności fizycznej, generalnie będziemy zdani na łaskę i niełaskę wyszkolonego, silnego, zdeterminowanego przeciwnika. I z tym Was zostawiam. A jeżeli chcecie obejrzeć ten materiał, to materiał ten został stworzony przez youtubera Stalowy Szok. Polecam. Fajnie się ogląda.